Girl, drop it to the floor. I love the way your booty go. All I wanna do is sit back and watch you move.
A więc witam, ja jestem WitexOne i zapraszam na kolejny odcinek Przygód z pikselami. Jak, widać, jak widzicie, znajduję się w bibliotece, nic nie robiłem, nic tutaj nie robiłem, dzisiaj właśnie będziemy się zajmować dokończaniem. Byłem w kopalni i, zna i znalazłem diamenty, dungeon i no, w dungeonie siadł na świnie. A więc może jeszcze dzisiaj się przejedziemy, no to... Ale to tak szybko powiedziałem, co, że kopałem i znalazłem właśnie te wszystkie rzeczy. Dużo żelaza też znalazłem. Ale to może tak, nieważne. To może zaczniemy, zacznę powiedzieć, co tu będziemy robić. Tak, zrobimy lampy, bo mam dwa, aż, bo nie aż, bo mam dwadzieścia sześć glowstone'a. Mam schodki, bo będą potrzebne siedzenia. Ja mam półpłytek? Nie mam, to poczekajcie, wrócę się po półpłytki. Dobra, już jestem, mam jedenaście półpłytek, myślę, że starczy. I teraz tak jeszcze powiem. E, mam skina i to on będzie już tak na zawsze skinem, bo jak pewnie zauważyliście, e, miałem kilka skinów, często zmieniałem, ale ten już tak mi się podoba, że, e, że, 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 no, że będę na nim grał. Zrobiłem dywan z takim wzorkiem, pokażę wam. I w opisie, bo zapomniałem, jak on się nazywał, chyba The Go to Metal, nie wiem, coś w tym stylu, ale w opisie jest link do, do kanału, no, do strony, gdzie jest kanał tego użytkownika, tego użytkownika, co zrobił mi ten, tego skina. No ale to mniejsza o to. Dobra, no to może tu jest, tu jest takie coś, a to dlatego, że to jest taka ławka, bo, bo, bo tu będzie taki jakby siedział ta pani, co wiecie, co, co daje te książki, tam wszystkie te karty, patrzy. Myślę, że może to tak być. Mm. Zajmiemy się później jeszcze zrobieniem dachu. Mm. Teraz myślę, jak zrobić takie biurko. Ale myślę, że mogę zrobić w ten sposób, że nie wiem. Czekajcie, jak to wygląda. Nie za wysokie. A nie mam siekiery.
Może zrobię w ten sposób. Poczekajcie. A jak będzie tak wyglądać? Nie, to <laughs> będzie wyglądać jak normalne łóżko. Pomyślę jeszcze, może poczekajcie. Nie, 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 nie tu. Aj, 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 aj. Mm. Czekajcie, jak to będzie tak wyglądać. Hmm. Później może to... Nie, nie. To, to nie. Nie wiem, może to teraz zostawimy, ale położę tu tak, żeby później mieć orientację, gdzie co jest, ale później może jakoś popatrzę w necie mm, jakieś różne stołki, jak się robi. Ale jak nie znam, jak nie wiem, to właśnie poszukam. Teraz może zrobię mm, ławki takie do czytania. <clears throat> Będą one, nie wiem, z półpłytek. Dobra, z półpłytek je zrobimy, ale w ten sposób. I tabliczki. Tabliczek to nie mam zbyt dużo, dlatego zaraz je zrobimy. Aj, napisałem. Nic nie piszę, nic. No i znowu. Ejej. Dobra, jeszcze jedna. Akurat na jedno siedzenie nam starczyło. I teraz poczekajcie, crafting to mam, dlatego teraz sobie zrobimy. W dzisiejszym odcinku nie będzie przyspieszonych fragmentów, ponieważ nie znalazłem, C T S G nie odpisał mi na wiadomość. Dlatego może będę robił takie dość długie cięcia. Może w niektórych momentach będzie trochę zbyt nudne, ale tak to wyszło. Dobra, no to ile mam? Raz, dwa, trzy, pięć. Pięć mam. Craftinga sobie rozwalę. Jeszcze tutaj takie siedzonko zrobimy. Ale tu raz, dwa, trzy. Czekajcie. Dobra, trzy. Chyba nie starczy. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, raz, dwa, trzy, cztery. A, jeszcze tu mam. Wszystko jest dobrze. Więc teraz zajmiemy się zarobienie, aj, zarobienie lamp. Mm, to tak.
A tu się nie da, okej. To zrobię w ten sposób, że ziemię potrzebuję. Ale dzisiaj jestem taki trochę nieogarnięty trochę. Nie wiem czemu, może dlatego, że taka pogoda dzisiaj. Mm, podobno. O nie, nie będę wam mówił takiej pewnej rzeczy takiej. Dobra, takie coś. Teraz postawię tu takie coś. Na to postawimy mm, takie coś. Oj, nie da się? Dobra. I zamiast właśnie tej ziemi postawimy glowstone. I tak ładnie nam świeci. Gdzie tu jeszcze... O, noc. Poczekajcie, jestem na peaceful. Tak. Gdzie tu jeszcze mogę zrobić? Tu taką lampę też zrobimy. Mhm. Taka może być wysokość. Aj. Jajajajaj. Dobra. Aj, znowu mi mikrofon lata, bo jak w poprzednim odcinku mówiłem, rozwalił mi się trochę. Dobra, no to teraz zróbmy lampę taką zwisającą. Dobra, tutaj może być. Dobra. Teraz tu, tu. Mam pomysł. O, mam pewien pomysł, że tutaj postawię blok żelazny, a dookoła tego taki, no, że żyrandol taki duży zrobimy. Ale to rozwalę. Mhm. Może będzie ładnie to wyglądać. Więc teraz się prześpię. Albo nie, teraz od razu pójdę i z bloczkiem żelaznym widzimy się za chwilę. No więc, no, robię cięcie. Dobra, więc jestem z bloczkiem żelaznym w ręku. Teraz go sobie tu postawimy, tak? <clears throat> I teraz możemy zrobić w ten sposób. Tak na rogach. Czekajcie, czy to będzie ładnie wyglądać.
Mhm. Tu i tu. I teraz... Um, czekajcie, zejdziemy na dół i zobaczymy. Może jeszcze jakoś powiększę to. Hmm. Nie wiem dokładnie, jak to zrobić. Oj, coś tam. Nieważne. Hmm. Popatrzę sobie. Dobra, mam pomysł. Taki trochę. Nie, dobra, wiecie co? To ja teraz zrobię cięcie i zrobię ten żyrandol. No dobra, to robię cięcie. Papa. Dobra, ten żyrandol zostaw, zostawmy ta, w takim stanie. Nie wiem, może czy ładny. Mi się tam trochę podoba. Nie miałem innego pomysłu na niego. Gdzie tu jeszcze mogę jakąś lampę zrobić? Tu trochę nawet ciemno. Dobra, zróbmy tu. No, aj, przecież. Przecież nie można tutaj stawiać. Dobra, i jeszcze tu. Byłem w neterze po właśnie ten glowstone. Dość długo go wy, e, wydobywałem. Bo wiecie, że glowstone, żeby zrobić glowstone, to trzeba aż dziewięć e, tych, no, nie wiem, jak to mam powiedzieć. Trzeba aż dziewięć tych proszków żółtych. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Pewnie wiecie. Dlatego trzeba dużo poświęcić tego wszystkiego. Mm, może, może jeszcze w ten sposób zrobimy, że A. O, jeszcze tu tak dookoła weźmiemy. Jeszcze tu. Tu. O. I trochę jaśniej. Teraz zobaczymy bez tych pochodni, jak będzie. Jeszcze tam kilka. Dobrze mi się wydaje.
O, ranek wstaje, całe szczęście. No to teraz może zajmiemy się... O, poczekajcie, jeszcze tu zrobimy coś. Z czego to możemy zrobić? Poświęcę jeden glowstone. Zobaczę, czy na glowstone da się stawić, całe szczęście. Drzwi. To zrobię taką wycieraczkę z drzwi. Wyciera... No, no, co ja gadam? Wycieraczkę z drzwi? Nie. Wycieraczkę z glowstone'a. O to mi chodziło. O, tak ładniej będzie chociaż. Dobra, i teraz zajmiemy się dachem. Dobra, jestem. E, tutaj zrobiłem pierwszy poziom. I, w, i pomyślałem, że jednak nie będę pokazywał wam robienie dachu, bo to jest e, nudne i byście się <laughs> śmiali z moich błędów, które popełniam. Ale właśnie ten następny poziom pokażę wam, jak zrobiłem. Um, ten dach będzie taki, że e, te schodki będą prowadzić e, tak w tą, tak nie wiem, chcę wam pokazać. Może na przykładzie tego wam pokażę, że o, ziemi już nie mam. No, że tak, o tak będą szły i tu y, nie będą szły tak bardzo do końca, tylko y, tam pod koniec będzie wszystko już y, będzie płaskie. No to co, zacznijmy i tam nie wiem y, czym tu zrobić. Kurczaki. Mam pomysł. Mm. Zrobimy... Nie. Wiecie co? Muszę się wrócić po ziemię i tam znowu robię cięcie.